Dobra, siemano, z tej strony Enfi. Dzisiaj wam pokażę, jak zoptymalizować FiveM, więc zapraszam do materiału i miłego oglądania. No to tak, w pierwszym kroku musicie wejść w ustawienia grafiki, wejść w zakładkę Steam, prawym przyciskiem na Grand Theft Auto 5, zarządzaj, przeglądaj pliki lokalne. Teraz sobie kopiujecie tą ścieżkę, wychodzicie, pięknie, przeglądaj, wklejacie tutaj GTA 5. Ja już mam, więc nie potrzebuję. Dalszym krokiem no to tu opcje, tu wysoka wydajność. Zapisz. No to tak, drugim krokiem musicie kliknąć FiveM, otwórz pliki lokalne, FiveM, właściwości, zgodność, wyłącz optymalizację pełnoekranową i zmień ustawienia wysokiej rozdzielczości DPI. Klikacie tutaj, aplikacja, OK, zastosuj, OK i tyle w drugim kroku. To tak, trzecim sposobem musicie wejść w panel sterowania NVIDIA, wejść oto w tą zakładkę, kliknąć dostosuj preferencje i pewnie macie po środku, no to dajcie na wydajność. Teraz jesteśmy w kroku czwartym, gdzie musicie odpalić zakładkę FiveM. Gdy już nie jesteście, no to sorry, <laughs> musicie jeszcze raz altabować. Wejść na pasek, menadżer zadań, kliknąć tu, tu, przejść do szczegółów, GTA proces, ustaw priorytet, wysoki. Już to zrobiliście, no to tyle. I teraz idziemy do piątego kroku. W piątym kroku to może nie doda wam jakoś milion FPS-ów, ale zawsze jednak coś dla słabszych komputerów powiem wam, że dodaje, bo ja teraz jestem na lepszym i mi to tak mało daje, ale grałem na słabszych komputerach i powiem wam, że dodawało, więc klikacie ustawienia, grafika zaawansowana i zmniejszacie sobie rozdzielczość. Gdy już ją ustawicie, no to wygląda gra tak. Powiem wam, nie jest najgorzej, bo grałem na mniejszych. Więc no. Więc w sumie to tyle. Trzymajcie się. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to like, sub, komentarz i wbijcie na moje community. Pozdrawiam, trzymajcie się, siemano.